Zasypiasz?
Jeszcze raz.
Zasypiasz?
Nie, no co ty, jak zasypiam? A ty gdzie byłeś, zniknąłeś?
Na dole byłem.
Uciekłeś tutaj.
Ja też widział.
To na czym to skończyliśmy?
Nie no, miałeś być przygotowany, ale widzę, jesteś po prostu nieprzygotowany do pracy.
No ja mam tutaj, no to jakiś program.
No ale co ty masz, co ty masz? Co masz?
Program napisałeś.
Mówi, że na Dudę byś głosował, ale nic nie wie, co on zrobił, co obiecywał,
To znaczy no.
co mówi, co nie mówi, co ludzie mówią prywatnie, jakie mają swoje zdanie prywatne na temat głosowania.
No dobra, no ale
No nic nie wiesz.
to nie.
Wiesz tyle samo, co ja, kurde, o hucie w Gdańsku.
<laughs>
<laughs> No.
No wiesz, ale zrobił.
Bo nigdy nie byłem. <laughs>
No przede wszystkim no to jest po pierwsze.
Talerzyk.
Nie blokował niczego. Także wiesz, no.
Czego, czego? A co nie robił?
Nie blokował żadnych ustaw, to jest po pierwsze.
Talerzyk.
Nie blokował ustaw. Bo przeważnie tak jest, że jeżeli prezydent.
Ale słuchaj, no ale co miał blokować ustawy? Słuchaj, prezydent co miał te Duda blokować, jak to Duda jest z PiS-em połączony. To są jego koledzy z osiedla i to są koledzy, co zawsze żyją razem. No to co miał blokować? Czy nawet czy PiS by chciał nawet pod górkę ludziom, czy nie, to tak po prostu nie blokuje.
No właśnie, no, mówię.
To jest normalna sprawa, to każdy wie, nawet dziecko 10-letnie. Że nie blokuje, nie? Jak gdybyś był prezydentem z innej partii, no to byś mógł blokować. A oni to razem żyją. Wiesz o co, oni są połączeni.
I właśnie.
Tak jak sądy, nie sądy, no to połączeni są.
No i przez 5 lat było dobrze, no. Polska poszła do przodu naprawdę dobrze.
Co poszło do przodu?
Ja w szoku, jak przyjechałem.
Co poszło?
Mówię ci.
Co poszło?
No wszystko poszło do przodu, no.
Ale co?
Zarobki poszły do przodu, więcej jest pracy, więcej budowało.
Tak? Ile poszło? No słuchaj, ale słuchaj, zarobki poszły, słuchaj, to, że poszły zarobki do przodu o 25 zł, to nie znaczy, że poszły do góry. Bo może też dostał emeryturę za 3 lata temu, była podwyżka 2,50 zł dostał. 2,5 złotego dostał podwyżki. Ktoś tam miał małą emeryturę, porównaniu tam do jakiejś skali, dostał 12 zł. No to nie jest tak, że poszło do góry. To już, słuchaj, to nie są pieniądze do góry. No, taka, a podwyżka to jest, wiesz, to można sobie, wiesz, takie podwyżki.
Ale to ile dałeś? No ale to wiesz, ja mówię ogólnie o prezydencie, a prezydent no w Polsce jest,
Słuchaj, młody, ale podwyżki to zawsze idą do góry, tam niezależnie, to nie ma znaczenia, no.
ale prezydent,
Słuchaj, czy mój szef jest taki, czy taki, to tak ja mam co rok podwyżkę.
No tak czy nie?
No dobra, ale uważam, że jest dobrym prezydentem, no.
No. Dlatego bo jest starszy od ciebie o rok.
No dlatego, między innymi. Między innymi.
A czemu taniec z Warszawy będzie zły?
Trzaskowski.
Trzaskowski. Czemu będzie zły?
No ale Trzaskowski rządził już Warszawą i nie wykazał się, no.
Słuchaj, no ale rządzi, no ale jak się nie wykazał? No nikt nie powiedział, że się nie wykazał. Kto tak powiedział, że się nie wykazał? Skoro no ludzie z Warszawy głosują na niego. Ale ludzie z Warszawy głosują na niego.
A teraz zalewa Warszawę, no.
Co?
A teraz zalewa Warszawę.
Co? Co zalewa? Czym?
No deszcze takie były.
No ale co ma wspólnego, kurwa, no Kaczyński, czy Duda, czy nie wiem, czy jakiś inny poseł do deszczu?
Co ma deszcz do tego?
Co ma do tego? To jest sprawa, kurde, natury. To musisz gdzieś tam, nie wiem, wysłać 50 euro na pogodę rzucić. Żeby nie było deszczu. No co ma prezydent do deszczu?
No ale to tam przecież z tą oczyszczalnią ścieków to za jego kadencji przecież poszło.
No ale słuchaj, to co tam to było tam te Wiśle, to mi się wydaje, że to jest pis na wodę tam ten Trzaskowski, bo kto inny tam, kurde, rządził. On ma tam gówno do gadania. Aby w Kielcach coś tam by poszło z Wisłą, czy Wisła by przepływała przez Kielce, to też miał gówno do gadania. Bo to było z góry. Z góry zarządzone i tyle. On miał tam cicho siedzieć, bo jest tam pionek jest.
No ale no dobra, no to dlaczego?
Słuchaj, jego no to nie jest Wisła i jego też nie jest Warszawa, żeby tam no dużo no gadał. Bo on jest tylko tak jakby, kurde, opiekunem Warszawy, o.
Ale
To jest tak jak supervisor czy tam szef, on co tam ma do tego?
dobra, no to czemu ma być Trzaskowski?
Tak ty jesteś szefem czy supervisorem pubu, to nie jest twój pub, to możesz, wiesz, w domu porządzić.
No ale odpowiadam na Trzaskowskiego.
Z psem może, jak jeszcze cię posłucha pies. No o to chodzi, młody, to nie jest tak, że można sobie gadać, bo on coś tam. No. Kumasz. No słucham dalej pytania.
No nic, no kurwa.
No ja wiem, bo też widziałem te z Warszawy, tam niby te ściekami coś tam było. Ale to nie wiem, czy to jeszcze no PiS nie był połączony za to. Nie wiem.
No, nie wiem, ja nie wiem kto tam, bo nie mieszkałem jeszcze w Polsce, także nie powiem.
Też jakieś anteny coś tam chodziło, coś tam, że PiS jakieś pieniądze też ukradł.
No, no.
Jakoś tam te no maszty, coś tam, nie wiem o co poszło.
To młody, jak miałbyś głosować, to na kogo byś głosował?
Na kogo już głosował?
No tak jak ci powiedziałem.
No ale dlaczego? Słucham.
No dlatego, że dobrze rządził, no. Że wszystko było dobrze i będzie dobrze. Wykazał się.
A załącz tą kamerkę, bo włączyłeś się.
No, niby wiesz, no wykazał się ten Duda. Ja nie wiem, jak się wykazał. Dla mnie to też mogę powiedzieć, że się wykazał, ale ludzie prywatni no mówią, że nie, no.
Słuchaj, jeżeli...
Mają jakieś zażalenia do PiSu i do Dudy, bo dużo obiecywał, a po prostu się nie spełnił w tym, co obiecywał.
Ale słuchaj, jeżeli masz dobrą żonę, no dobra, ale to wszystkiego nie pokaże.
Bo ja też pamiętam, że siedziałem 5 lat temu i dużo obiecywał. Słuchaj, ja ci powiem tak, tak jak pamiętam, kiedyś sięgnąłem gdzieś tam na internecie, że Tusk też tam im obiecywał, zrobimy szkołę, zrobimy drogi, to, to, to zrobimy. I po 5 latach po prostu się śmieli z niego.
To nie jest tak, że pięknie, to wiesz, to może ktoś nie pamięta. Ale ja to no pamiętam, widzisz.
A to wolałbyś Tuska za prezydenta?
Nie wiem, dałem ci przykład, że też Tusk obiecywał, a gówno zrobił, też oszust.
No, no, no ale no Tusk się już wykazał, no i co? No i nic nie zrobił, no.
No nic nie zrobił i dlatego ja tak mówię.
Bezrobocie było.
Dlatego nowi muszą dojść.
I dlatego nowi muszą dojść.
Dlatego.
Duda też już tam trochę się wypalił. No.
<laughs> No ale co to no?
Wiesz.
No to co Trzaskowski zrobi sam, no?
A co Duda zrobi sam?
A co Duda zrobi sam? Słuchaj, Duda nie rządzi, tylko PiS rządzi. Rozumiesz praktycznie.
No tak.
Ale słuchaj, jak będzie Trzaskowski, no to i będzie PiS. Młody, tam uciekasz na tej fali gdzieś. Jak będzie PiS, to i tak będzie go blokował, bo PiS może jakiś coś będzie, jakieś swoje tam weter puszcza swoje zarządzenia, ale mu się nie spodoba i on, wiesz, też ma gówno, ale on powie stop, ja tego nie puszczam weter.
Jakieś blokady tam, no.
Nie puszczam tego, tych, wiesz, zarządzeń kurwa w Polskę. No, a jak jest Duda, PiS sobie rządzi, to zmieniamy ustawy i Duda podpisywał.
Ja mam,
No.
nie wiem, ja jestem za Dudą i tyle, no.
Nie wiem, ja osobiście też do niego nic nie mam, ale twierdzę, że już był. Ludzie też nie są zadowoleni, prywatna osoba, jedna czy druga, czy tam 10.
Ale ile ludzi, ile procent? Ile procent?
No z 50.
50%.
No. Ja mogę się mylić, mogę i 60% może być.
No to druga połowa jest zadowolona.
No to ja ci mówię, że to może być dużo ludzi nie są zadowoleni. Sobie zobacz.
No dobrze, ale wiesz, no mało prawdopodobne, żeby wygrał, znaczy no będzie miał ciężko, no w pierwszej rundzie to wątpię, będzie druga runda, to jest bankowo, no.
No. Słuchaj, no ale to jak to prezydent ja mówią, że ma gówno do gadania, ale i tak powinien zrobić tak. Pieniądze jakoś ludziom pomóc, emerytury podwyższyć, bo są małe emerytury, w porównaniu w Polsce jakie są zarobki, są małe emerytury.
Mhm.
Powinny po prostu pomóc ludziom tam z tymi pieniędzmi, jak chcą pomagać, to jakieś notacje do zarobków dać, emerytury podwyższyć. Wiesz, lekarze też powinni, kurde, zarabiać większe pieniądze, bo ktoś powie, że lekarz zarabia dużo. Prywatnie może dużo zarabia, ale państwowo zarabia mało. Uczył się 15 lat.
Ale w Anglii, zarabiają lekarze, a są kiepskimi.
Słuchaj, lekarz się uczy 10-15 lat i mało zarabia. I on, wiesz, on mało zarabia jako lekarz prywatny, znaczy państwowo. To są takie prawda, no lekarz dużo nie zarabia państwowo w szpitalach. Umówmy się. Słuchaj, może dużo zarabia, jak pracuje po 15 godzin, nie? Ty też będziesz no dable jebał, też będziesz dużo zarabiał. Dwie wypłaty brał, no, wiesz.
No i co wtedy jakby
Nauczyciele, słuchaj, nauczyciele tak samo powinni zarabiać większe pieniądze, bo odkąd ja byłem mały w podstawówce, to wiem, że były strajki nauczycielów, że zawsze problemy były. Baba też się uczy po 10 lat, średniego tam studia, kurde, może i więcej, i też mają małe zarobki.
Wiesz, też się uczy dzieci, wszystko też małe zarobki.
Nie, to polskie jest kiepskie.
Co?
Polskie szkolnictwo jest kiepskie, jeżeli chodzi o średnie szkoły. No,
Czemu?
no za dużo uczą, no, rzeczy niepotrzebnych, które się...
Słuchaj, to, że uczą czy nie, ale nauczyciel powinien zarabiać. Słuchaj, czy nauczyciel będzie...
Czy miałeś w szkole angielski?
Słuchaj, nie interesuje mnie, czy tam w Afryce uczą, czy tam w Chinach, czy tam w Jugosławii, nie? Mi chodzi jako osoba, nauczyciel, że mało zarabia. A czy on uczy tam, przypuśćmy, nie wiem, dużo w ciągu lekcji, czy w ciągu roku, tam ileś tematów przerabiają, czy połowę, no to nie jest ważne. Mi chodzi, że jako osoba, nie? Tak jak lekarz. Czy lekarz ci wyleczy w ciągu miesiąca 200 osób, czy zrobi operację 5, a nie 500, to też nie jest znaczenie, nie ma. Tylko że on po prostu mało zarabia.
No tak, no.
No. A co tak dzisiaj? Nie tutejszy chory jesteś, czy co?
No i to
Bo taki coś jakiś niemrawy jesteś dzisiaj.
Wczorajszy.
zmęczony jestem.
No.
Za dużo wrażeń.
No, jak się nie przygotował, to tak jest.
Nieprzygotowany jesteś do pracy tutaj.
No właśnie, no.
Wczoraj tyle do powiedzenia miałeś, dzisiaj nic.
No
No.
i wtedy wrócisz do Polski, tak? Jak tak będzie.
A to nie chodzi, że ja wrócę do Polski czy nie, bo to ludzie też uciekają z Polski, bo jest, wiesz, co się dzieje. Ludzie też kończą szkoły średnie i też uciekają młodzi za granicę, żeby więcej zarobić. Bo w Polsce są masz małe zarobki.
No ale to co, wrócisz do Polski czy nie?
Ale co ty tak ciągle tą Polską, Polską? Co ty tak ciągle Polską? Co ja wrócę do Polski i nagle będzie świat się zmieni?
Aha.
No chcesz tak wrócić, no myśl, idź kurde na posła rządzić, byś kurde, zmieniłbyś w Polsce coś.
Na prezydenta.
Na prezydenta może być, skoro kurde wiesz, Elektryk był prezydentem, też możesz być. Wszystko jest przed tobą, pamiętaj.
<laughs> Przed tobą też.
No przed tobą też, no ja, jak najbardziej.
No.
No. To wiesz.
Ja to na prezydenta się nie nadaję. No.
To młody, jakbyś był prezydentem, to co byś zmienił?
Czemu? Co, no co by zmienił w Polsce, byś był prezydentem?
No właśnie. Co byś poprawił?
Krótko na temat, językiem politycznym. Nie ulicznym.
Zobaczymy, co ty byś zmienił i co Mariusz by zmienił. I ja podejmę decyzję, na kogo głosować.
No.
Co ty mi oferujesz?
No.
Krótka piłka. No nieprzygotowany.
Co zmienić?
Co?
Nie wiem, co bym powiedzieć szczerze zmienił, bo nie jestem prezydentem i...
Czyli dobrze jest. Czyli dobrze jest.
A słuchaj, to ty powinieneś wiedzieć, co by zmienił, a nie prezydent.
Znaczy generalnie
To osoba jako prezydent powinien zmienić, a nie.
bym dał, pomagałbym przedsiębiorcom, bo to od nich zależy. No i stawiałbym głównie na polskich przedsiębiorców,
No tak, ale
a nie, że dawał ulgi koncernom po prostu zagranicznym. No.
Ale coś więcej powiedz na ten temat.
Żeby polskie firmy się rozwijały, żeby polskie firmy się rozwijały, a nie, że zagraniczne.
Coś więcej powiedz.
No.
No.
Jeżeli na przykład moja zagraniczna firma przychodzi do mnie i robi u mnie pieniądze, to powinna dużo zostawić pieniędzy dla mojego kraju, moim zdaniem.
Wiek emerytalny podwyższyć czy obniżyć?
Co takiego?
Wiek emerytalny podwyższyć czy obniżyć?
No to raczej wiesz, to raczej chyba już takiego może wieku nie ma znaczenia, bo każdy, mój ojciec żył do 80 prawie i całe życie pracował, tak wiesz, od początku.
Ale, tak, ale o co innego, czy masz próg emerytalny, czy podwyższyć, czy obniżyć.
Czyli 67 masz iść?
To ma pracować, a ludzie więcej mają pracować w życiu, czy mniej? Przy tą emeryturę.
Nie, no tak jak był, nie zmieniałbym tego. Ale to wiesz, no to
Nie zmieniałbyś. To czyli ktoś pracuje 40 lat, czyli na emeryturce żyje 6 lat. Tak? Ma.
znaczy teraz już to zmienili, bo jak ten, że ta twoja emerytura przechodzi na już chyba na rodzinę, to coś tam pozmieniali już wiem. Nie pamiętam.